Tak, dostałam propozycję wielokrotnie, chyba nawet 4 razy. Natomiast ja zawsze byłam niechętna, bo zawsze uważałam, że jednak pokazanie swojego ciała powinno być dla tego ukochanego, natomiast nie na łamach jakiejkolwiek gazety. Ja zawsze bardzo lubiłam takie sesje oglądać u innych, ale sama jakby nie odważyłabym się na coś takiego. Jest pewna granica, której uważam, nie należy przekraczać, akurat w moim przypadku.
Mhm.
No nie potrafiłabym przekroczyć tej, bo miałabym wrażenie, że okej, te zdjęcia by potem były wszędzie, w jakichś, nie wiem, garażach. Wyobrażałam sobie, co faceci do tego robią. Nie, jednak nie. Ja miałam takiego menadżera, który zgłosił się do mnie, bo chciał sobie zarobić, wiesz, i on wymyślił właśnie, że sam się skontaktuje w ogóle z Playboyem, nie pytając mnie o to w ogóle.
Mhm.
To jest dopiero, takie są gagatki po prostu w show biznesie.
Mhm.
On się skontaktował z nimi, no i zaczął tam negocjować sumy i całe szczęście, że po prostu Playboy wiedział, że coś tutaj nie gra, bo przecież oni mi wcześniej proponowali, ja się nie godziłam, a on już im podał numer swojego konta, rozumiesz?
Mhm. Aha.
I po prostu tylko liczył na to, że Playboy przeleje pieniądze, on podpisze za nich, za mnie umowę, a potem do tego by nie doszło, bo przecież jak gdyby, wiesz, no ja się na to nie godziła, pieniądze by były przelane, a on by pewnie uciekł sobie, bo to jest oszust, prawda?
Mhm.
Także tak to się dzieje, słuchaj.
Mam nadzieję,